Yo, siemaneczko, z tej strony e, Szadek, witam was na kanale Przemo i dzisiaj witam was w kolejnym mini vlogu. Mm, Tym razem takim dość informacyjnym, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco mm, z kolejnymi odcinkami. No i lecimy, dobra. Słuchajcie, jak, nie, jak wiecie, miesiąc temu założyłem kanał, e, w sumie półtora miesiąca temu założyłem kanał mm, wspólnym z Haselko i Pawelu siedem H S P Minecraft, który już ma aktualnie czterdzieści trzy subskrypcje, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. Ale mamy dla was kilka informacji. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co będzie dalej z kanałem H S P Minecraft, klikajcie link w opisie, bo właśnie tam wam, e, dam wam tam link właśnie do tego filmu, e, właśnie, który wrzuciłem przed chwilą i możecie sobie go obejrzeć, co ogółem dalej z kanałem. Także jeżeli chcecie się coś mniej więcej dowiedzieć, o co chodzi, tak jak mówiłem, link w opisie i zapraszam na odcinek. Przy okazji kliknijcie suba, aby być tam na bieżąco, bo mogę już od razu wam powiedzieć, że nie kończę na pewno z tym kanałem, znaczy nie kończymy. Dobra, dziękuję wielkie i do zobaczenia już w następnym mini vlogu, prawdopodobnie w piątek. Naura.